Mroźny lutowy wiatr szarpał banderą na maszcie Straży Przybrzeżnej w Gdyni. Tomasz Kowalski stał przy oknie swojego małego mieszkania na Kamiennej Górze, obserwując, jak ciemne chmury zbierają się nad Zatoką Gdańską. Po 40 latach pracy na morzu jego ciało wciąż reagowało na nadchodzącą burzę. Stare blizny pulsowały, a kolana bolały z intensywnością, która zapowiadała coś złego. Telefon zadzwonił o 14:47. To był jego były kolega, Marek, wciąż pracujący w straży. Tomasz, mamy sytuację. Statek towarowy Gdańsk III wywrócił się 8 mil od brzegu. Załoga uwięziona w kadłubie. Temperatura wody -1 stopień. Elitarna jednostka nurkowa odmawia skoku. Tomasz poczuł, jak serce przyspiesza. Wiedział, co to oznacza. W takich warunkach każda minuta zmniejszała szanse przeżycia. Lodowata woda Bałtyku nie wybaczała błędów. Spojrzał na swoje pomarszczone dłonie. Te same ręce, które kiedyś ratowały życie w podobnych okolicznościach, teraz drżały lekko od artretyzmu. Jadę, powiedział, nie zastanawiając się ani chwili. Jego żona, Krystyna, stała w drzwiach kuchni, słysząc rozmowę. W jej oczach zobaczył strach, ale także coś innego, dumę. Po 35 latach małżeństwa wiedziała, że nie może go powstrzymać. Droga do portu zajęła 15 minut. Śnieg zaczął padać gęściej, pokrywając ulice Gdyni białym całunem. Kiedy Tomasz dotarł do portu Gdynia, scena przypominała kontrolowany chaos. Wozy straży pożarnej, karetki pogotowia i pojazdy straży przybrzeżnej blokowały nabrzeże przy Nabrzeżu Szwedzkim. Reflektory przecinały szalejącą śnieżycę, oświetlając lodowate fale uderzające o betonowe molo. Przy mobilnym centrum dowodzenia stał kapitan Jankowski, dowódca operacji ratunkowej. Jego twarz była napięta, a głos ochrypły od krzyku przez wiatr. Mamy potwierdzenie. 7 członków załogi wciąż żyje, zamknięci w maszynowni, ale warunki to samobójstwo. Tomasz przecisnął się przez tłum ratowników i dziennikarzy. Kapitanie Jankowski, zawołał. Młodszy oficer spojrzał na niego z zaskoczeniem. Kowalski, co ty tu robisz? Słyszałem, że potrzebujecie nurka. Jego głos był spokojny, zdecydowany. Wokół zapadła cisza. Młody nurek z elitarnej jednostki, Paweł Nowak, podszedł bliżej. Panie Kowalski, z całym szacunkiem, ale pan ma 62 lata. Ostatni raz nurkował pan kiedy? 10 lat temu?
12, poprawił Tomasz. Ale morze nie zapomina. I ja też nie. Spojrzał na monitor pokazujący położenie wraku. Prądy podwodne były brutalne. Widoczność poniżej metra. Temperatura śmiertelna. Rozumiał, dlaczego młodzi odmówili. Kapitan Jankowski patrzył na niego długo, ważąc opcje. Tomasz, jeśli coś pójdzie nie tak, wtedy przynajmniej próbowaliśmy, przerwał mu emerytowany marynarz. W kontenerze przerobionym na szatnię dla nurków Tomasz zaczął przygotowania. Jego stary kombinezon nurkowy wisiał w domu jako pamiątka, więc musiał użyć sprzętu straży. Młodszy nurek, Paweł, mimo początkowych wątpliwości, pomagał mu się przygotować. Lina ratunkowa będzie miała 100 metrów. Masz 20 minut powietrza w butlach, maksymalnie 25, jeśli będziesz oddychał spokojnie, instruował Paweł, sprawdzając każdy element ekwipunku. Prąd podwodny ciągnie na północny wschód z prędkością 3 węzłów. Musisz nurkować pod kątem, żeby kompensować dryf. Tomasz skinął głową, wkładając neoprenowe rękawice. Jego palce były sztywne od zimna i wieku, ale mięśniowa pamięć wracała. Każdy gest, każde sprawdzenie sprzętu, wszystko to było wygrawerowane w jego ciele po dekadach pracy. Krystyna zadzwoniła. Wróć do mnie, powiedziała tylko. Nie było w jej głosie histerii, tylko cicha prośba. Obiecuję, odpowiedział, choć oboje wiedzieli, że to obietnica, której mógł nie dotrzymać. Kapitan Jankowski wszedł do kontenera. Tomasz, nikt cię nie zmusza. Możemy czekać na specjalną jednostkę z Gdańska. Będą tu za 2 godziny. Za 2 godziny ci ludzie będą martwi, odpowiedział Tomasz, zapinając kamizelkę ratunkową. Albo zamarzną, albo zabraknie im powietrza. Nie mamy 2 godzin. Spojrzał w lustro. Zobaczył zmęczoną twarz, siwe włosy, zmarszczki wokół oczu. Ale zobaczył też coś więcej. Determinację człowieka, który wie, że to może być jego ostatnia szansa, by zrobić coś naprawdę ważnego. O 23 Tomasz stał na krawędzi pontonu ratunkowego, kołysząc się na lodowatych falach Zatoki Gdańskiej. Wiatr wyłał z prędkością 40 km na godzinę, a śnieg zamieniał świat w białą mgłę. Latarnia morska w Gdyni błyskała w oddali, jedyny punkt orientacyjny w chaosie burzy, sprawdzenie komunikacji. Rozległ się głos Pawła w słuchawce wbudowanej w maskę. Słyszę cię wyraźnie, odpowiedział Tomasz, czując, jak adrenalina wypełnia jego żyły.
To uczucie znał dobrze. Mieszanka strachu i ekscytacji, która zawsze towarzyszyła mu przed nurkowaniem w ekstremalnych warunkach. Lina ratunkowa była przymocowana do jego pasa. W prawej ręce trzymał podwodną latarkę o mocy 1000 lumenów, w lewej nóż nurkowy, na wypadek, gdyby musiał przeciąć sieci lub liny. Butle z powietrzem ciążyły na plecach 20 kilogramów sprzętu, który w wodzie stanie się niemal nieważki. Na trzy, powiedział kapitan Jankowski przez radio. Raz, dwa, trzy. Tomasz skoczył. Lodowata woda Bałtyku uderzyła go jak 1000 igieł. Mimo kombinezonu neoprenowego zimno było paraliżujące. Przez pierwszych kilka sekund jego ciało krzyczało, żeby wypłynąć, uciec, oddychać ciepłym powietrzem. Ale trening i doświadczenie wzięły górę. Zaczął zanurzać się, kierując latarkę w dół. Widoczność była jeszcze gorsza niż przewidywano. Mógł widzieć może pół metra przed sobą. Woda była mętna od osadów podniesionych przez burzę. Na głębokości 10 metrów Tomasz poczuł, jak prąd podwodny chwyta go z siłą, której nie doświadczył od lat. Jego ciało zostało szarpnięte w bok, lina ratunkowa naprężyła się. Musiał walczyć z każdym ruchem płetw, żeby utrzymać kurs. Tomasz, twoje tętno jest za wysokie, musisz się uspokoić, ostrzegł Paweł przez radio. Miał rację. Tomasz zamknął oczy na moment, kontrolując oddech. Wdech, wydech, wdech, wydech. Powoli, rytmicznie. Jego puls zaczął spadać. Na głębokości 15 metrów zobaczył go. Kadłub Gdańsk III. Przewrócony do góry dnem, spoczywający na piaszczystym dnie. Statek był większy niż myślał. 30 metrów długości. Stary trawler przerobiony na transportowiec. Rdza pokrywała jego boki, a wodorosty oplatały śrubę. Popłynął wzdłuż kadłuba, szukając wejścia do maszynowni. Jego latarka wyłapywała szczegóły, oderwane liny, połamane poręcze, dziurę w burcie, przez którą prawdopodobnie woda dostała się do środka. Wreszcie znalazł to, czego szukał. Właz awaryjny, częściowo otwarty. Znalazłem wejście, zameldował. Wchodzę do środka. Tomasz, bądź ostrożny. Konstrukcja może być niestabilna, ostrzegł kapitan Jankowski. Przecisnął się przez wąski właz. W środku było jeszcze ciemniej. Jego latarka oświetlała korytarz wypełniony unoszącymi się przedmiotami, narzędziami, dokumentami, czymś, co wyglądało jak czapka marynarza.
Wszystko kołysało się w wodzie jak w makabr. Tomasz płynął przez zalany korytarz, orientując się po pamięci i logice konstrukcji statku. Maszynownia musiała być w tylnej części kadłuba. Każdy metr był walką. Wąskie przejścia, ostre krawędzie, ciemność tak gęsta, że latarka wydawała się bezsilna. Nagle usłyszał to stukanie. Metaliczne, rytmiczne stukanie dobiegające gdzieś z przodu. Kod Morsa, SOS. Ktoś tam był, ktoś żył i próbował komunikować się ze światem zewnętrznym. Słyszę ich, krzyknął do mikrofonu. Przyspieszył, ignorując ból w mięśniach i palące płuca. Prąd wewnątrz wraku był chaotyczny. Ciągnął go w różnych kierunkach. Lina ratunkowa zahaczała o wystające elementy. Musiał kilka razy się cofać i szukać innej drogi. Wreszcie dotarł do drzwi maszynowni. Były zamknięte, ale nie na klucz. Ciśnienie wody po prostu je blokowało. Tomasz oparł się plecami o przeciwległą ścianę i kopnął z całej siły. Raz, drugi, trzeci. Przy czwartym kopnięciu drzwi ustąpiły. Za nimi była kieszeń powietrzna. Wynurzył głowę i zobaczył ich, siedmiu mężczyzn, skulonych w kącie maszynowni, w wodzie po pas, drżących z zimna. Najmłodszy nie mógł mieć więcej niż 20 lat. Najstarszy może 50. Wszyscy patrzyli na niego jak na zjawę. Jestem Tomasz Kowalski, Straż Przybrzeżna, powiedział, zdejmując maskę. Przyszedłem was zabrać do domu. Kapitan statku, Andrzej Wiśniewski, zrobił krok naprzód. Dziękuję Bogu, myśleliśmy, że nikt nie przyjdzie. Tomasz szybko ocenił sytuację. Siedmiu mężczyzn, jeden nurek, 20 metrów do powierzchni przez zalany labirynt korytarzy. Kieszeń powietrzna była mała i kurczyła się. Woda powoli wdzierała się przez szczeliny w kadłubie. Mieli może 15 minut, zanim maszynownia zostanie całkowicie zalana. Słuchajcie uważnie, zaczął. Jego głos był spokojny, ale stanowczy. Mam tylko jedną maskę i jeden zestaw butli. Będziemy musieli dzielić się powietrzem. Wyjdziemy w dwóch turach. Najpierw czterech, potem trzech. Młody marynarz, Jakub, zapytał drżącym głosem. A jak? Jak będziemy oddychać pod wodą? Body breathing, wyjaśnił Tomasz. Będziecie oddychać z mojego regulatora. Na zmianę. Dwa wdechy przekazujesz dalej. Musicie zachować spokój. Jeśli spanikujecie, wszyscy zginiemy. Przez radio przekazał plan kapitanowi Jankowskiemu. To zbyt ryzykowne, zaprotestował oficer. Jeśli coś pójdzie nie tak, nie mamy wyboru, przerwał mu Tomasz. To jedyna szansa. Wybrał pierwszą czwórkę, najmłodszych, tych, którzy wyglądali na najsilniejszych. Pokazał im, jak trzymać się liny ratunkowej, jak sygnalizować, gdy potrzebują powietrza, jak nie walczyć z prądem.
Kapitan Wiśniewski miał zostać z ostatnią trójką. Gotowi? Zapytał. Wszyscy kiwnęli głowami, choć w ich oczach widział strach. Pamiętajcie, spokojnie, powoli, trzymajcie się razem. Założył maskę, wziął głęboki wdech i zanurzył się. Pierwsza czwórka poszła za nim. Podróż powrotna przez zalany kadłub była koszmarem. Czterech mężczyzn trzymało się liny ratunkowej. Tomasz prowadził co kilka sekund, podając regulator jednemu z nich. Jakub, najmłodszy, był pierwszy. Jego oczy były szeroko otwarte ze strachu, ale słuchał instrukcji. Dwa wdechy, oddaj regulator. Korytarz wydawał się węższy niż wcześniej. Z pięcioma osobami przestrzeń była klaustrofobiczna. Tomasz czuł, jak ktoś za nim zahacza o wystający element. Lina szarpnęła. Odwrócił się. Jeden z marynarzy, Piotr, był zaplątany w przewody elektryczne zwisające z sufitu. Nie było czasu na panikę. Tomasz wyciągnął nóż nurkowy i przeciął przewody. Piotr był wolny, ale stracili cenne sekundy. Manometr pokazywał, że powietrze w butlach szybko się kończy. Zostało może 10 minut. Tomasz, twoje tętno znowu rośnie. Oddychaj wolniej, ostrzegł Paweł przez radio. Ale jak mógł oddychać wolniej, gdy czterech ludzi zależało od jego butli? Wreszcie zobaczył światło, właz awaryjny, wyjście. Przepchnął pierwszego marynarza przez otwór, potem drugiego, trzeciego. Jakub był ostatni. Kiedy chłopak wypłynął na zewnątrz, Tomasz poczuł ulgę. Pierwsza połowa misji zakończona. Ale kiedy sprawdził manometr, zobaczył coś, co zmroziło mu krew. Zostało tylko 5 minut powietrza, a w maszynowni wciąż czekało trzech mężczyzn. Mam problem, powiedział do mikrofonu. Powietrza starczy tylko na jeszcze jedną osobę, może dwie. Cisza w radiu była wymowna. Na powierzchni, na pontonie ratunkowym, kapitan Jankowski patrzył na monitor z danymi z butli Tomasza. Liczby były nieubłagane. Paweł, młody nurek, chwycił swój kombinezon. Idę na dół z zapasowymi butlami. Nie zdążysz, powiedział Jankowski cicho. Zanim zejdziesz, znajdziesz drogę do maszynowni i wrócisz. Będzie za późno. W wodzie Tomasz już podjął decyzję. Nie było czasu na dyskusje, kalkulacje, etyczne dylematy. Popłynął z powrotem do maszynowni. Kiedy wynurzył się w kieszeni powietrznej, trzej pozostali mężczyźni, kapitan Wiśniewski, mechanik Marek i kucharz Stefan, patrzyli na niego z nadzieją. Mamy problem, powiedział Tomasz. Powietrza starczy dla dwóch osób, może trzech, jeśli będziemy bardzo oszczędni. Ale to będzie ciasne. Kapitan Wiśniewski natychmiast zrozumiał. Ja zostaję. Zabierz młodszych. Kapitanie, Zaczął Marek. To rozkaz, przerwał mu Wiśniewski. Mam 60 lat. Przeżyłem dobre życie. Ty masz żonę i dwoje dzieci. Stefan ma córkę, która za miesiąc wychodzi za mąż. Ja zostaję. Tomasz patrzył na kapitana. W jego oczach nie było strachu, tylko spokojna akceptacja. To był człowiek, który całe życie podejmował decyzje. Brał odpowiedzialność. Teraz podejmował ostatnią. Nie, powiedział nagle Tomasz, nikt nie zostaje, wszyscy wychodzimy. Ale powietrze, zaczął Stefan, podzielimy się tym, co mamy. Będzie ciasno, będzie ciężko, ale nikt nie zostaje. To nie do dyskusji. Założył maskę i skinął na trzech mężczyzn. Chodźcie teraz. Ostatnia podróż przez zalany kadłub była walką o każdy wdech. Trzej mężczyźni trzymali się Tomasza. Regulator przechodził z ust do ust co kilka sekund. Powietrze w butlach było na wyczerpaniu. Manometr pokazywał czerwoną strefę. Tomasz czuł, jak jego płuca krzyczą o tlen. Czarne plamy pojawiały się na krawędziach jego wizji. Ale nie mógł się poddać. Nie teraz, nie kiedy byli tak blisko. Właz awaryjny. Światło z powierzchni przebijało się przez wodę. Przepchnął Marka przez otwór, potem Stefana. Kapitan Wiśniewski był ostatni. Kiedy starszy mężczyzna wypłynął, Tomasz poczuł, jak jego ciało odmawia posłuszeństwa. Nie było już powietrza. Butle były puste. Zaczął wypływać, ale jego ruchy były powolne, nieskoordynowane. Hipoksja, brak tlenu. Jego umysł zaczął się wyłączać. Ostatnią rzeczą, którą pamiętał, było silne światło z góry i czyjeś ręce chwytające go. Ocknął się na pokładzie pontonu ratunkowego. Paweł i dwóch innych ratowników wykonywało resuscytację. Krystyna była tam, trzymając jego dłoń, płacząc. Oddychaj, Tomasz, oddychaj, krzyczała. Zakaszlał, wypluł wodę, wziął głęboki, bolesny wdech. Był żywy, wszyscy byli żywi. Kapitan Wiśniewski klęczał obok, również mokry i wyczerpany. Uratował nas pan wszystkich, powiedział. Jego głos łamał się. Kiedy elitarni nurkowie odmówili, pan nie zawahał się ani chwili. Tomasz spojrzał na szare niebo nad Gdynią. Burza zaczynała się uspokajać. To nie była odwaga, powiedział cicho. To był obowiązek. Kiedy ktoś potrzebuje pomocy, nie zastanawiasz się nad wiekiem, tytułami czy strachem, po prostu działasz. Tej nocy w lokalnych wiadomościach historia emerytowanego marynarza, który zrobił to, czego młodsi i lepiej wyszkoleni odmówili, obiegła całą Polskę. Ale dla Tomasza najważniejsze było coś innego. 7 mężczyzn wróciło do swoich rodzin. To była jedyna nagroda, jakiej potrzebował.